Siemka, witam was w kolejnym odcinku na kanale z tej strony. Dzisiaj na samym początku odcinka odbieramy nagrody za Squad Battles. Skromne, ale nadal to są jakieś nagrody. Srebro trzy. Także otwórzmy sobie na początku te nagrody za Squad Battles. Tu mamy Brumę, z nim nikogo ciekawszego nie ma. Paczka z piłkarzem siedemdziesiąt pięć plus. Zobaczmy, ktoś wychodzi. Napastnik z Francji, poczek... Ligę! Nie gadajcie, że to Mbappe będzie. Jezu. Ja wiem, że da się rozpoznać, że to nie było walkoutu. Nie pamiętam, jak to się rozpoznaje. Jezu, jaki strollowany zostałem przez to. I jeszcze mamy tą paczkę od siedemdziesięciu pięciu overalla do osiemdziesiąt pięć. Bramkarz z Austrii, bramkarka, bramkarka z Austrii, Zinsberger będzie jako fodder, nic więcej. No i to tyle, jeśli chodzi o nagrody za Squad Battles. No zawsze jakieś tam kilka kart do klubu wpadło. Możemy sobie otworzyć teraz wszystkie paczki, oprócz paczki za pięćdziesiąt tysięcy. Zostawimy sobie ją po meczyku, żeby nie otwierać wszystkiego naraz. Niech będzie paczka piłkarzy Elektrum. No tutaj srebrna karta nam od razu wyskakuje, więc to nie zwiastuje niczego dobrego. Paczka z kolejnym piłkarzem siedemdziesiąt pięć plus, Gertruida, już go trafiliśmy nieraz. Dwa razy siedemdziesiąt pięć plus. Może będzie ktoś fajny. Muszę się nauczyć rozpoznawać te walkouty, będzie myślę łatwiej. No i nie będę taki trollowany jak w przypadku właśnie napastnika z Ligę Francuskiego, Locatelli. Paczka z piłkarzem osiemdziesiąt plus tym razem. Zobaczmy, czy może być ktoś fajny. Ujej, ujej, jakaś pani z Japonii. Sugita osiem trzy, pomocniczka do końca gry. I na ten moment ostatnia paczka, mega paczka rzadkich kart. Zobaczmy, proszę państwa, czy może być coś mocnego z tej paczki lewy obrońca. Obrończyni, ale może chociaż jakiś dobry overall będzie. Za chwilę się przekonamy. osiem pięć. To prawie walkout. Jamal! Oh my god. Nie wiem, ile on jest teraz warty. Jeszcze tutaj Diata. Zobaczmy, ile dziam... Dobra. <laughs> Wiem, że on ma informa osiemdziesiąt cztery i chyba jest paczka jeszcze z informem. Dlatego sobie otworzymy ją też później na pewno. Paczuszka z podglądem, standardowo. Raczej nie będzie warto jej kupić, ale zawsze... Dobra, dobra, już widzę. Nie oglądam dalej. Nie warto, nie warto. Możecie dać znać w komentarzu, czy przez te kilka dni coś wam wpadło z tej paczki z podglądem, ale śmiem wątpić. No i dobra, proszę państwa, wchodzimy sobie teraz do Division Rivals. Jeśli chodzi o kwalifikacje, dziewięćset czterdzieści jeden punktów, czyli w sumie jak wygram jeden meczyk, no to już będę mógł grać kwalifikacje. No dobra, zagramy sobie ten jeden mecz, ale ogólnie postanowiłem, że kwalifikacje pierwsze rozegram poza wizją, żeby tutaj, wiecie, w pełnym skupieniu to rozegrać, bo no trzeba wygrać trzy mecze na pięć. Ja no jestem troszeczkę niepewny, czy mi się uda, No ale będę się starał. Do nagród ulepszonych brakuje mi dwadzieścia punktów, ale spokojnie, ja to zrobię. Też poza wizją. Wiem, że zapomniałem w poprzednim odcinku, dopiero przy montażu się skapłem, że nie wrzuciłem tego Van de Beeka, także niech wleci sobie za kantę, żeby tutaj Loftus-Cheek mógł być ewoluowany. Ten Van de Beek to już stanio do trzydziestu tysięcy, także raczej nie jest to jakaś dobra karta, no ale fajnie będzie ją sobie sprawdzić. Tak więc takim składem wychodzę do meczyku, no nic się nie zmieniło, poza tym, że dałem tutaj Van de Beeka. Wygrajmy i będziemy mieli kwalifikacje. Okej, już rywal znaleziony bez pokazania mi jego w ogóle nazwy. Jest ten Thuram z S B C, Camavinga, Bruno Fernandes, piątka z tyłu obrońców. Zobaczymy. Trzeba tutaj kreatywnie to rozegrać. Van de Beek, no właśnie, kreatywnie. Biegnięcie przez boisko <laughs> to jest najbardziej kreatywna rzecz, jaką mogłem tutaj zrobić. Dawaj, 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 dobrze, Loftus-Cheek, teraz Iñaki Williams, Iñaki Williams z dystansu, gol! Jest! jeden do zera, no nie spodziewałem się, że to wpadnie, ale ładnie pakował ten Iñaki Williams tą piłkę do siatki, jeden zero. Wow, ale podanie beznadziejnie tutaj rywali, teraz Iñaki Williams! No patrzcie to, no! Osimhen! Osimhen! Pokręcił się, ale kurde, broni Ederson. Aj, dobrze, Van de Beek. Pięknie teraz popisał się odbiorem i podajmy tutaj. Gordon, podanie do Osimhena. Iñaki Williams, Iñaki Williams, widać tam Loftusa Cheeka, który pie... A, dobra, spalony. Dobra, Iñaki Williams, Berba, spin, zielonka, gol, dwa do zera. Pięknie tutaj klepiemy rywala. Myślę, że na spokojnie wygramy ten mecz. Był faul, nawet nie, nie dostrzegłem tego. I zobaczmy, Gordon, czy strzeli z rzutu wolnego? Nie. I dawaj, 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 Gordon do Osimhena. Dawaj Williams, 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 Williams. I dawaj, Osimhen, wchodź to pole karne. Podajmy i główka! Ach, nie wpadnie ta piłka. O właśnie, Marcus Thuram. <laughs> Kolejna sytuacja rywala. No niestety, rywal ma pecha. Dawaj Gordon, Osimhen! No o to chodzi, strzelamy bramkę, nie ma bata. Ależ tam załatwiony obrońca. Pięknie, trzy do zera. Thuram, uuu, dobra, rywal zaskoczył mnie. Czy jeszcze coś zrobimy w tym meczu? Proszę państwa, ależ tutaj Iñaki Williams. <laughs> Kurde no, ale Van de Beek dobije? Niestety nie. No nic, mamy koniec spotkania, trzy do jednego, bramka honorowa rywala. Niech ma, niech się cieszy. Jeszcze tylko się upewnijmy. Streak cały czas jest, pięćdziesiąt dziewięć punktów oczywiście. No i mamy tysiąc na tysiąc. No a teraz czas na pomeczową paczkę za pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczmy, czy trafimy kogoś fajnego do drużyny na ten pierwszy mecz w kwalifikacjach. Lewy pomocnik z Hiszpanii. Raczej nie, no nie wiem kto to będzie, za chwilę się O Jezu, przepraszam, uderzyłem w mikrofon. Bayer Leverkusen, Grimaldo. Byłby fajny, tylko szkoda, że tak mu dowalili z tym tempem. No siedemdziesiąt cztery tempa, nic już ciekawszego nie ma. Zrobimy jeszcze sobie ważne mecze. Pierwszy segment już wcześniej zrobiłem, już otwieraliśmy paczkę za niego, teraz drugi. Mieszana paczka piłkarska. Zobaczmy, czy będzie coś mocnego. To zawsze tak mówię. Napastnik. To nie, nie, to nie jest tym razem z ligę. <laughs> En-Nesyri dostał upgrade, wow. Trzeci segmencik ukończony, mała mieszana paczka. Leci ktoś złoty. S P, o Boże, no już ta narodowość to... To już wiadomo, że nie będzie nic dobrego. Z Realu Madryt. Czekaj, to będzie ten... Nie, dobra, to będzie Brahim. Nawet wam nie pokazuję zawartości w środku, bo nic po prostu nie ma. <laughs> No i całe ważne mecze mamy już ukończone. Paczka piłkarska Electrum Prime jako przedostatnia paczka z tego S B C. Środkowy pomocnik z Francji. Dobra, będzie to jakaś pani, ale nie wiem, z Realu Madryt? Zobaczmy. Toletti. I za całość mieszana rzadka paczka piłkarska, gwarancja osiemdziesiąt jeden plus, napastnik z Niemiec. Oczywiście Bundesliga, nie wiem, może jakiś Adeyemi. Jezu, nie, nie, dobra, Boże, jaki Openda. Jaki Openda, Undał. <laughs> Nieważne, nie było tego, w ogóle wytnie się to. Dobra, proszę państwa, nikt nie zasilił naszej drużyny z tych paczek, także takim składem wychodzimy do pierwszego meczu w kwalifikacjach. Jest i pan oponent. Gdzie jest nazwa? No to jest zbagowane, dobra, znowu jakiś błąd. Jezu, Van Dijk, Griezmann, Dembele, Hernandez, co tu się dzieje? Ojeju, jeju, już mamy pierwszą sytuację, ale <laughs> oczywiście, no Van Dijk musiał to mieć. Rywal już tutaj tak samo zestresowany jak ja. I pięknie Danilo to blokuje. I teraz Osimhen, lecimy, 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 Osimhen. Lecimy z Jelonka, jest jeden do zera, pięknie, mamy to. Zaczynamy super, oby tak było do samego końca. Teraz znowu Osimhen wypuszczony przez Gordona. Pięknie tutaj podał i teraz musimy się cofnąć, musimy się cofnąć, poszukać tego podania, nie wchodzić na siłę w pole karne, no bo to jest bez sensu. Ja właśnie jak grałem poza wizją, to często właśnie tak klepałem, wycofywałem tą piłkę i to działało, dużo meczów wygrywałem przez to. W miarę szybko udało się wbić te punkty, bo inaczej nie wiem co by było, no bym po prostu dłużej wbijał punkty. <laughs> I teraz Diaby, jeszcze nadal lecimy z tą akcją. Wypuszczony, nie no, cofnięty, Kante, Loftus-Cheek, Osimhen, Osimhen i Osimhen! No nie, no broni Mike. Cały czas jesteśmy w polu karnym rywala. Osimhen, jest! dwa do zera, pięknie, pięknie, no mamy taką przewagę, czuję, że... Mam nadzieję, że wygramy, mam nadzieję, nie mówię, że wygramy na sto procent, bo wiem, jak to się potrafi kończyć, wszystko zmieniać się w meczu.
Ależ tam był faul, chyba będzie czerwona kartka i możliwe, że będzie rage quit, zaraz się przekonamy. Tak jest, mamy to. Pierwszy meczek wygrany w kwalifikacjach, jeszcze tylko dwa. Z racji, że tak szybko nam poszło w tym meczu, no to zagramy jeszcze jeden, ale przed nim rozbudowa Team of the Week. Spójrzmy, kto wypadnie nam w tej paczce, no może być ktoś dobry. Jest Vinicius, nie dobra, środkowy pomocnik z Portugalii, Liga Rosyjska, zaraz zobaczymy. Eee, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ruben Neves. Okej, no nie ma takich złych statystyk jak na początek gry. Za chwilę zobaczę, ile w ogóle on kosztuje. Nie, no praktycznie Quicksell jest warty. Ja już mam tylu tych środkowych pomocników, że niepotrzebny mi on jest. Pójdzie na jakieś S B C. Czas na ostatnie spotkanie. Wygrajmy drugi mecz w kwalifikacjach. Czy będzie lepszy skład niż poprzednika? I no nie. Jest nawet ikona Schweinsteigera, dobra. Skład gorszy, ale może mieć lepszego skilla. No mam nadzieję, że się uda wygrać, to żeby było fajnie, bo tylko jeden mecz musiałbym wygrać. <laughs> Już widzę, że tutaj rywal wymienia jakieś dziwne podania, także chyba ogarnia, o co chodzi. Podania do Olise, ale na szczęście nasza obrona sobie poradziła. I teraz podanie Ferran Torres, power shot jeden do zera. To będzie o wiele cięższe spotkanie. Loftus-Cheek na R jeden. Czy on wbiegnie, czy on to zrobi? Proszę państwa, Loftus-Cheek, no zablokował, ale co robi rywal? On nie gra? No to musimy skorzystać z tego. Dobra, no gra, ale nie wiem, co chłop robi, cały czas pauzuje, nie wiem, może robi coś ważnego teraz i chce chwilę przedłużyć, żeby dokończyć, nie wiem. Broń Boże, nie wychodzimy tutaj obrońcami, pięknie Gvardiol. Widzę tam Iñakiego Williamsa, który pięknie się pokazał. I co teraz? Co teraz? Osimhen, Wiktor! No strzel! Kurde! Wiktor! Loftus-Cheek! Loftus-Cheek, Osimhen! Osimhen! Kurde no! Mamy tę sytuację, to jest najważniejsze, no w końcu któraś musi zostać przez nas wykorzystana. Olise, no nie, Marcus Thuram, dawaj tam Gvardiol. Gvardiol! Aj, nie strzela, dobrze. Power shot? Nie, no nie ma takiej opcji, Samba broni. Jeszcze uda się ta centra, niestety, kurde, no udało się ta akcja z rzutu rożnego rywalowi, dwa zero. Ale błąd. Aha. No jak rywal tutaj górą rozgrywa, power shot, dobrze Samba. Rywal leci, leci z atakiem, no, no dawaj Gvardiol, odbierz mu tą piłkę. Dobrze, i mamy koniec pierwszej połowy. Wiecie co, na drugą połowę wpuszczę za Williamsa Griezmanna, żeby tutaj mógł nas Finezek trochę poratować. No statystyki mówią, że rywal jest lepszy, ale my pokażemy teraz, czuję w drugiej połowie, że to my jesteśmy lepsi. O, ale tam Loftus się pokazał.
Grizzly! Kurde, zablokował tą fineskę, co za chłop! Tu Griezmann! Griezmann! Gol jest! jeden dwa! Pięknie, mamy bramkę kontaktową. Może nie z finezji, ale potężny strzał na zielonym poszedł. Dobrze, dobrze. A, nie, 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 nie chciałem, tylko nie czerwona. Dobra, nie ma czerwonej. Myślałem, że to będzie czyściutki wślizg. No, dobrze, dobrze Samba. Mam nadzieję, że tylko nie wykorzysta tego. Jest! Myślałem, że to już wpadnie, ale na szczęście słupek. Może Griezmann? Griezmann! Griezmann! Kurde! Rywal dobrze tutaj kontroluje defensywę. Ale nie na tyle dobrze, że nie będziemy mogli się przedrzeć. Leci Gordon. Let's go, Gordoniasty. Osimeniasty. Osimeniasty. Podanie do Loftusa Cheeka. Teraz tutaj niech będzie Diaby. Diaby. Diaby do Griezmanna. Griezmann odgrywa jeszcze do Osimhena. Osimhen! Gol! dwa do dwóch! Mamy to! Wyrównanie w tym meczu. No strzelmy jeszcze jedną bramkę i będzie ideolo. Jest! Ależ no dobrze, to jest takie fajne uczucie, jak tak się starasz, tyle czasu i w końcu wpada. No dobrze, że to nie są końcowe minuty, no bo ja chciałbym wygrać w regulaminowym czasie gry, a nie tutaj jakieś dogrywki się bawić. Dobrze, Loftus-Cheek, no klasa, no. Cieszę się, że on jeszcze będzie miał lepsze statystyki. No, rywal tu widać, próbuje jakieś triki, próbuje mnie zmylić. Ale nie ze mną takie numery. Nie, nie, nie. Loftus-Cheek, wróci się do tej obrony. Klasa światowa po prostu. Ostatnie sekundy tego spotkania. Lecimy z ostatnią kontrą w tym meczu. Znaczy w regulaminowym czasie gry. Gordon... Aha, chyba wyszedł z tą piłką. Kurde, myślałem, że nie wyszedł. Mamy niestety dogrywkę. Nie, nie, nie. Dobrze, Samba, dobrze, dobrze. Dobrze, Loftus-Cheek. Loftus-Cheek, może Gordon! Ale ładnie, ładnie. Spróbujmy wykorzystać ten rzut rożny. Mamy do tego piłkarzy gol! Jest! Proszę państwa, trzy do dwóch. Danilo strzela brameczkę. Piękna główka. Mamy prowadzenie. <laughs> Ale beznadziejnie teraz Griezmann. Fineska musi być. No co tu się wydarzyło? Proszę państwa. Nie, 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 dobrze Samba, ależ nas teraz uratował. Rywal sobie za prosto wszedł w to pole karne nasze i teraz wybronić to, proszę państwa, wybronimy i mamy to. Czy to się wydarzy? No, come on, strzelaj w końcu! No nie wierzę po prostu, nie wierzę w to. Rzuty karne, serio. Okej, jako pierwszy do karnego podchodzi Cygankow. Czy Samba da to do obronić jest? Mamy obroniony pierwszy rzut karny. Antoine Griezmann będzie lewo dół. Pięknie, strzelamy pierwszego karnego. Teraz Pellegrini kontra Samba. My to obronimy, ja to czuję. Będzie teraz lewy, albo dobra, prawy dół. Osimhen. Dawaj, strzelisz to, ja w ciebie wierzę, prawy, tak jest. Marcus Thuram.
Ja myślałem, żeby go zrobić, ale chyba z niego zrezygnuję. I teraz pięknie samba, o to chodzi. Nie ma, nie damy wygrać panu. I teraz Danilo! Aj, dobra, dobra. Na szczęście mamy ten punkt przewagi. Schweinsteiger. Czy to obronimy? Prawy? No, aj, no nie, lewy. Teraz strzelić i będzie super. Lewy dół, lewy dół, jest. Jeśli obronimy, to wygramy. No ale jeśli nie obronimy, to wystarczy, że strzelimy. <laughs> Zobaczymy. Prawy, lewy. Strzelić to i mamy to, proszę państwa. Zaryzykuję. I zostanę. Chciałem powiedzieć strzelę w środek, to była zła decyzja. Niestety to była zła decyzja. Będzie prawo, jest środek. Kurde, dlaczego strzelałem w ten środek? No dobra, niech będzie prawo dół, prawo dół jest. Na szczęście nie dał rady tego obronić. Strzelam teraz na lewo dół. Lewo dół, o to chodzi, o to chodzi. Teraz nie strzelamy w żadne środki. Będzie prawo góra, czy Loftus-Cheek to zrobi? Jest, wygrywamy drugi mecz w kwalifikacjach, proszę państwa. Co za emocje w tym drugim spotkaniu, ale mamy to. Dowieźliśmy, takie mecze właśnie musimy wygrywać, trudniejsze. Jestem już spokojniejszy, no bo mam dwa mecze wygrane, jeszcze tylko jeden wygrać i mamy kwalifikacje do U T Champions. A na sam koniec wyzwanie R T T K dwa. Zobaczmy, paczka piłkarzy Elektrum Prime. Może coś się uda jeszcze trafić za ten meczyk taki emocjonujący. Nie, premium, przepraszam, nie Prime, tylko premium. <laughs> Zobaczmy, lewy obrońca z Portugalii. Uuu, Nuno Mendes, czyżby to był on? Czyżby wleciał za Kadioglu? Chyba tak, chyba to będzie Nuno Mendes. Jaką on ma cenę? osiemdziesiąt trzy, dobra, zobaczmy zaraz. Zobaczymy, ile on kosztuje w ogóle. Jeszcze Konaty! Uhuhu! Proszę państwa, jest to wymienna paczka. Konaty dwadzieścia tysięcy, Nuno Mendes cztery tysiące jakieś, ale Konate! Konate, tylko właśnie on jest wymienny, także chyba go, chyba go będę musiał sprzedać i będziemy myśleć nad transferami jakimiś przed FUT Champions. No super, mamy takie pierwsze większe coinsy zarobione. No i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Dajcie znać, jak wam idzie lub jak wam poszło w kwalifikacjach i widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Na razie.
And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. And no one gives me shivers like you.